Cześć, z tej strony Damian z firmy Emultimax. W dzisiejszym filmie chciałbym doradzić Wam, na co zwrócić uwagę przy wyborze maty grzewczej. Więc jeśli jesteście na etapie wyboru producenta, marki maty grzewczej czy zestawu ogrzewania podłogowego, zapraszam Was do oglądania. W ostatnich latach na polskim rynku pojawiło się wielu nowych producentów marek mat grzewczych. Dzisiaj postaram się Wam doradzić, na co zwrócić uwagę przy wyborze odpowiedniej marki. Otóż musicie zwrócić uwagę przede wszystkim na dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest gwarancja i serwis. Niestety większość tych nowych producentów, którzy się pojawili w ostatnim czasie na rynku, nie posiada serwisu, nie posiada możliwości zlokalizowania miejsca uszkodzenia i naprawy. Wobec tego gwarancja tak naprawdę jest fikcją, to znaczy jest ona y, często realizowana dwoma drogami. Pierwsza droga jest taka, że producenci szukają jakiegokolwiek pretekstu, żeby reklamację odrzucić, na przykład pod pretekstem braku zdjęć po montażu, czy, czy braku jakiegoś podpisu w karcie gwarancyjnej, czy jakiegokolwiek drobnego elementu, który mógłby dać im podstawę do odrzucenia reklamacji. Druga ścieżka, jeśli już uda Wam się tę reklamację uwzględnić, to producenci ci najczęściej roz-, rozwiązują taką reklamację po prostu zwracając pieniądze za zakupioną matę grzewczą. Tylko czy to rozwiązuje Wasz problem niedziałającego systemu grzewczego? Macie matę grzewczą zamontowaną pod płytkami w salonie, w kuchni, w łazience. Nagle okazuje się, że mata przestaje grzać, a producent po długiej walce zwraca Wam tylko pieniądze za tą matę. Czy to jest właściwe i najlepsze rozwiązanie? Otóż nie. Dlatego musicie na to zwrócić uwagę, żeby wybierać takich producentów, którzy mają serwis, którzy są w stanie w takim przypadku Wam pomóc, wysłać do Was autoryzowany serwis, który przyjedzie, zlokalizuje miejsce usterki i dokona skutecznej naprawy przy jak najmniejszych uszkodzeniach nawierzchni podłogi. Druga kwestia, na jaką musicie zwrócić uwagę, również dotyczy szczególnie tych nowych marek, które się pojawiły ostatnio na rynku, tych najtańszych produktów, to jest jakość maty grzewczej. Na pierwszy rzut oka te dwie maty wyglądają niemal identycznie. Różnią się tylko kolorem przewodu grzewczego, co oczywiście nie stanowi żadnego problemu. Akurat kolor nie ma żadnego znaczenia. Tak naprawdę cały szkopuł tkwi w szczegółach. Przykładowo, ta mata grzewcza ma żyłę grzewczą, czyli ten element, który grzeje, wykonany z miedzi cynowanej. Ta mata grzewcza jest tańsza, ale ma żyłę grzewczą wykonaną ze stopu aluminiowo-magnezowego, który oczywiście jest mniej trwały. Tak samo jeśli chodzi o izolację. Tutaj też na pierwszy rzut oka nie widać różnicy, różni się tylko kolorem, ale tak naprawdę materiały są zupełnie inne. Izolacja w dobrej macie jest odporna na wyższą temperaturę, jest bardziej odporna mechanicznie, natomiast w gorszej jakości macie też jest, ale jest po prostu o dużo słabszych parametrach. Tego też wzrokowo nie da się zauważyć.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, zwróćcie uwagę, że w tej macie odległość, odstęp między przewodami grzewczymi wynosi osiem centymetrów, a w tej tańszej macie odstęp wynosi dziesięć centymetrów. Wobec tego na tej macie o takiej samej powierzchni jest dużo mniej przewodu grzewczego, dwadzieścia procent mniej więcej mniej przewodu grzewczego niż na tej macie. A przewód grzewczy jest najdroższym elementem maty, dlatego ta mata może być tańsza, tylko że tutaj ten większy rozstaw też powoduje mniej równomierne rozprowadzenie ciepła, powoduje to, że ten przewód się mocniej nagrzewa, bo jest go mniej, a musi osiągnąć taką samą moc grzewczą, jak ten przewód, którego jest po prostu więcej, więc jest bardziej wyży, jakby jest bardziej narażony na wyższą temperaturę, on się musi mocniej nagrzewać, żeby osiągnąć wskazane parametry. Ważny jest jeszcze jeden element. Normy dopuszczają odstępstwo od parametrów technicznych plus minus dziesięć procent. Czyli jeśli producent na przykład Wam deklaruje, że mata grzewcza ma sto sześćdziesiąt watów na metr kwadratowy, to tak naprawdę dopuszczalna jest różnica plus minus dziesięć procent. Tak samo jeśli chodzi o rezystancję żyły grzewczej, również podobnie. Wobec tego na przykład ta mata ma, jeśli zrobicie pomiar, moc dokładnie taką, jaka jest deklarowana przez producenta. Natomiast ta mata ma moc o prawie dziesięć procent mniejszą. Więc widzicie, na czym polega różnica. Wzrokowo tego się nie da zauważyć, ale różnica jest. Więc yy, zwróćcie uwagę na to, że większość tych nowych producentów, nowych marek, które się pojawiły na polskim rynku, oferuje produkty yy, tak naprawdę walcząc z ceną. Ta najniższa cena niestety zawsze jest kosztem jakości. Są to w zdecydowanej większości yy, urządzenia produkowane w Chinach, co oczywiście nie znaczy, że chińskie urządzenia są złe. W Chinach tak naprawdę są również i dobre produkty, i takie same, ale dużo gorsze jakościowo. I tutaj właśnie mamy taką sytuację, że żeby osiągnąć jak najniższą cenę, niestety odbywa się to kosztem jakości. A w związku z tym, że mata grzewcza jest urządzeniem na stałe instalowanym w waszym budynku, w waszym mieszkaniu, domu czy biurze, to ona powinna być dobrej jakości, tak żeby jej trwałość była porównywalna z trwałością budynku. I jeśli wybierzecie matę dobrego producenta, markową matę producenta istniejącego na rynku od wielu, wielu lat, to możecie być spokojni, bo mata na pewno będzie dobrej jakości, a gdyby nawet zdarzyła się jakaś usterka, to będziecie mieli wsparcie serwisu, który Was przyjedzie i taką usterkę naprawi. Także to są najważniejsze elementy, na które musicie zwrócić uwagę. Mimo że na zdjęciu, zwłaszcza w internecie, te maty wyglądają prawie identycznie, tak naprawdę są zupełnie różnej jakości. Więc przy urządzeniach szczególnie instalowanych na stałe w budynku ma to olbrzymie znaczenie. Także radzę Wam nie ryzykować, nie kupować urządzeń najtańszych, nie kupować urządzeń marek, które dopiero co powstały, tylko weryfikować to, czy dany producent, dana marka daje gwarancję tylko na papierze, czy daje realną gwarancję łącznie z dostępem do serwisu, czy jest w stanie zlokalizować miejsce uszkodzenia, naprawić, gdyby doszło do, do uszkodzenia, bo to jest bardzo ważne w tym przypadku. Także to są najważniejsze rzeczy, o których chciałem Wam powiedzieć. Jeśli Wam się podobało, oczywiście kliknijcie lajka, dzwoneczek, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!